I'm over you. And I'm over you.
Plan jest taki, żeby sprawdzić trzy cenowe gałęzie graveli Marina. Pierwszym z nich był Gestalt, aluminiowy Gestalt, którego już jakiś czas temu prezentowaliśmy u nas na kanale. Drugi to będzie FourCorners, stalowy model, którego mam nadzieję niebawem również zobaczycie. No i trzeci, ten najdroższy, czyli Headlands, karbonowy, czyli bardzo nietypowo jak na podejście do rowerów przez Marina. Rower do testu dostaliśmy w wersji pięćdziesiąt sześć, czyli dokładnie taki, jaki powinien pasować pode mnie. Po ostatnich testach D S X-a naprawdę dostajemy od Was dużo pytań w stylu mam przykładowo tam metr siedemdziesiąt pięć wzrostu, metr osiemdziesiąt, jaki rozmiar wybrać, czy L, czy M. Musicie pamiętać o tym, że wszystkie Mariny, prawdopodobnie wszystkie Mariny, charakteryzują się tym, że są postawione tak, żeby właśnie było komfortowo. Dzięki temu mamy naprawdę krótki tutaj zasięg, krótkie do tego są również mostki. No i ja jak zwykle przeżywam naprawdę lekki szok, jak wsiadam na kolejnego Marina i potrzebuję co najmniej trzech jazd, żeby do tego się przyzwyczaić, przyzwycz-, przyzwyczaić się przede wszystkim do tego, że kierownica jest zdecydowanie blisko. Tak jak wspominałem, rower jest w rozmiarze pięćdziesiąt sześć, a jeśli chodzi o mniejszy rozmiar, czyli pięćdziesiąt cztery, no to tutaj drastycznej różnicy nie ma, ponieważ jeśli chodzi o zasięg w, między tymi dwoma rowerami, różnica jest tylko i wyłącznie jednego centymetra, a jeśli chodzi o efektywną długość górnej ramy, jest to tylko i wyłącznie dwa centymetry. Więc tak jak wspominałem, jeśli ktoś ma właśnie tego typu dylematy, no to zdecydowanie polecałbym właśnie rozmiar pięćdziesiąt sześć. Ja na takim rozmiarze mieszczę się, ale nie ukrywam, że na, w perspektywie dłuższej jazdy prawdopodobnie poszedłby tutaj dłuższy mostek. Mnie po dłuższej jeździe już tutaj niestety bolą ręce w tricepsie, w tricepsie od pozycji na Headlandzie. Nie jestem po prostu przyzwyczajony do tak krótkiego zasięgu. Jestem już mocno sfitowany właśnie z moim Rondo Route'em, na którym jeżdżę dosyć intensywnie w tym roku. No i tak w kilka dni naprawdę trudno się od tego odzwyczaić. Nie wiem, jak by mi się jeździło na tym rowerze z dłuższym mostkiem, ale przypuszczam, że dużo bardziej wygodnie. Przy moich preferencjach jazdy, gdzie zwłaszcza na podjazdach właśnie przesuwam się mocno do przodu, potrzebuję po prostu na to wszystko przestrzeni. Tutaj tej przestrzeni mi niestety brakuje.
Dla mnie jest to niewygoda, dla innych będzie wygoda, ponieważ tak jak ustaliliśmy już nieraz, Marin tworzy rowery głównie właśnie do dobrej zabawy, dla wygody i po to, żeby się dobrze na nich bawić. Trochę to może tak wyglądać, że narzekam mocno na Headlandsa i jakby ktoś prześledził wcześniejszy film odnośnie Gestalta, może dojść do wniosku, że w takim razie po co mi taki drogi rower, lepiej wziąć jednak aluminiowego Marina, również gravela. Tak oczywiście nie jest. Headlands to przede wszystkim bardzo dobry rower postawiony na świetnej karbonowej ramie, która jest odpowiednio sztywna i wystarczy kilka sprintów, parę razy stać z siodła, żeby się dokładnie o tym przekonać, że rower może jest nastawiony na wygodę, ale reaguje jak prawdziwa wyścigówka. Rama też jest bardzo starannie wykonana i trzeba przyznać, że musi się podobać. Podoba mi się na pewno to, że nie ma tutaj tego charakterystycznego obniżenia w okolicach suportu, dzięki temu rower wygląda bardzo elegancko. No i oczywiście bardzo krótki tylny trójkąt, czterysta dwadzieścia milimetrów. No i zyskaliśmy tutaj również taki profil, dzięki czemu mieszczą się opony czterdzieści pięć. Jako że jestem fanem srebra, no to oczywiście takie malowanie podoba mi się i to bardzo, choć uczciwie trzeba przyznać, że pozostałe również wyglądają ok. Można również kupić sam frameset, czyli rama plus widelec. Koszt takiego zestawu to sześć tysięcy złotych. Ten Headlands, którego tutaj prezentujemy, to jest najtańszy model za trzynaście tysięcy. Tak jak wspominałem, jest jeszcze jeden droższy, który kosztuje tysiąc pięćset złotych więcej. Podczas też testu Gestalta dużo czasu poświęciliśmy na same opony. Tutaj mamy tego samego producenta i powiem szczerze, że obawiałem się tego i to bardzo. Okazało się, że niesłusznie. Te opony już się jednak wybronią w gravelach. Przede wszystkim mamy tutaj większy balon i to jest największy plus. Tu są czterdziestki czwórki, które przede wszystkim gwarantują to, że na zakrętach jest dużo pewniej, ale gwarantują też to, że dzięki temu właśnie, że mamy taki duży balon, tłumienie jest dużo lepsze i jeździ się naprawdę po nierównościach znacznie wygodniej. Jeździ się wygodniej, ale oczywiście pod warunkiem niewpakowania w opony czterech barów powietrza. Ja tutaj stosowałem już takie ciśnienia, które stosuję u siebie właśnie w rowerze gravelowym. Tam mam opony czterdziestki Tufo Speedero. I dokładnie tak samo tutaj. jeden osiem, jeden dziewięć z przodu, z tyłu jeden dziewięć do dwóch barów.
Zauważyłem w przypadku moich opon, że, że właśnie obniżenie ciśnienia, ponieważ jeśli prześledzicie nasze filmy, jeszcze nie tak dawno stosowałem wyższe ciśnienie, ale zauważyłem, że właśnie przy takim szybkim bieżniku, gładkim na górze, obniżenie ciśnienia nie powoduje tego, że jadę na asfaltach czy na właśnie jakichś takich twardych nawierzchniach wolniej, a oczywiście w terenie bardziej takim wymagającym komfort wzrósł i to bardzo. Jeśli chodzi o bieżnik, no to tutaj oczywiście szału nie ma i generalnie mi się wydaje, że Marin ma takie podejście, że im droższy rower, to tym bardziej właśnie pasuje ten rower na asfalty. Można przytoczyć właśnie jakiegoś tańszego gravela, nawet za cztery tysiące. Taki rower ma opony i bieżnik takie, że możemy oczywiście walczyć nimi w największym błocie. Tutaj rower za trzynaście ka i no, lepiej właśnie na nim śmigać właśnie po asfaltach, po jakichś twardych nawierzchniach, bądź w lesie, ale w suchym terenie. Wtedy oczywiście będzie ok. Ale żeby usprawiedliwić tutaj takie podejście Marina, no to muszę też wspomnieć o swoich, można powiedzieć, idealnych oponach, które wybrałem, czyli Tufo Speedero, które naprawdę miały być świetne, miały się wgryzać w teren. Obrazowałem sobie to, jak to po prostu będę jeździł w rozmaitych, trudnych terenach i po prostu bieżnik boczny będzie wgryzał, wgryzał się we wszystko, co tylko napotka przed sobą. Generalnie jestem już mocno poobijany i co dużo mówić, zakrętów w lewo już boję się wręcz panicznie. No i taka jest prawda, że jeśli chcemy jeździć w trudnych warunkach, no to trzeba tutaj nie oszczędzać i założyć konkretne opony. Ja obecnie jedyne, czemu ufam w tym momencie, no to są opony dwa cztery w Pirelli Scorpion, czyli w, takie, które mam w rowerze górskim. Gravelowania po prostu trzeba się nauczyć. Trzeba zobaczyć, jak radzimy sobie na danych oponach w środowisku, po którym zazwyczaj albo chcemy po prostu w takim środowisku jeździć. W moim przypadku wydaje się, że lepszym wyborem właśnie są opony bardziej terenowe. Po prostu za dużo jednak tego terenu łykam na gravelu i wtedy rodzą się niestety problemy. Ale wciąż cenię sobie i to bardzo to, że na tych Tufo Speedero i na takich oponach, jak tutaj widzimy, jestem w stanie bardzo szybko polecieć po asfaltach. Niestety w terenie często zapominam, że nie jest to rower M T B.
Headlands moim zdaniem ma perfekcyjnie dobrany napęd. Tutaj trzeba przyznać, że producenci naprawdę się postarali. Czterdziestka, jeśli chodzi o koronkę w korbie, kaseta z roweru górskiego, czyli jedenastka od X T K czterdzieści dwa jedenaście. Oczywiście wszystko stoi na G R X-ie, czyli na napędzie i komponentach, które bardzo sobie cenię, zwłaszcza manetki, o których już niejednokrotnie wspominałem. No i przede wszystkim z takim zakresem, z takim zakresem kasety, z taką koronką w korbie jesteśmy w końcu w stanie, ja jestem w końcu w stanie podjechać nachylenia piętnaście szesnaście procent bez jakichś tutaj strasznych napinek. Obecnie w rowerze swoim mam czterdzieści dwa trzydzieści sześć, więc taka różnica czterdzieści i czterdzieści dwa z tyłu powoduje, że spokojnie jestem w stanie z siodła właśnie jechać większe stromizny. To powoduje, że rower staje się bardziej właśnie taki wyprawowy, taki, na którym jesteśmy w stanie bez jakiegoś tam, bez stresu przejechać właśnie wszystkie przeszkody, które napotkamy właśnie na swojej drodze. A że rower jest przygotowany na wyprawę, no to widać chociażby właśnie po samej ramie i konkretnie po ilości gwintów, które są tutaj w samej ramie. Tak zauważyłem ostatnio, że mam większą jak gdyby styczność ze środowiskiem gravelowym niż zazwyczaj. I zauważyłem, że każdy praktycznie, który, kto ma gravela, no to również po zakupie gravela również kupuje właśnie jakieś tutaj sakwy, które montuje na górnej rurze. Dzięki temu, że są właśnie te gwinty, no to mm, oczywiście możemy taką sakwę zamontować w sposób bardziej estetyczny. A w przypadku tak ładnej konstrukcji, jaką jest właśnie Headlands, no fajnie by było właśnie tego wszystkiego nie popsuć. Warto też wspomnieć o szerokiej kierownicy, która również wymiernie wpływa na komfort jazdy i na łatwość prowadzenia Headlandsa. Oczywiście w tym rowerze chciałoby się więcej karbonu w karbonie, na pewno chciałoby się karbonową kierownicę, może karbonową podsiodłówkę. Wyższy model ma na przykład nawet dropera tutaj zamiast zwykłej aluminiowej sztycy, ale ja osobiście powiem szczerze, że wolałbym dokładnie ta, tego typu rozwiązanie, choć parę razy zdarzyło mi się właśnie pomyśleć gdzieś tam na zjazdach, że o, w takiej sytuacji to nawet dropper by się przydał, ale tak jak mówię, w rowerze tego typu zdecydowanie nie chciałbym dropera. Osobiście mając do wyboru dwa Headlandsy, zdecydowanie wybrałbym właśnie ten tańszy, ten niższy model. I to nie tylko ze względu na świetne malowanie, które tutaj mi się wybitnie podoba.
Chyba przede wszystkim ze względu na napęd. Tutaj ten G R X i zakres, jaki jest w G R X-ie, pasuje mi naprawdę w stu dziesięciu procentach. Osobiście nie jestem fanem tych wielkich kaset M T B pakowanych właśnie do graveli. W Headlandzie dwójce mamy klasyczną kasetę, tam mamy cały napęd oparty oczywiście na SRAMie i mamy kasetę dziesięć pięćdziesiąt dwa, która, no co tutaj dużo mówić, no daje naprawdę konkretny zakres, jeśli chodzi o <clears throat> napędzanie tego roweru. Ale czy to naprawdę w dobrym kierunku idzie? No powiem szczerze, że nie bardzo. Wolałbym zdecydowanie właśnie takie ciaś-, ciaśniej zestopniowaną kasetę, ponieważ na gravelach zazwyczaj właśnie dużo jedziemy po płaskim, gdzie właśnie dobór właśnie przełożeń tych bardziej szybkich ma większe znaczenie niż koronka pięćdziesiąt dwa. Zaoszczędzone tysiąc pięćset złotych chyba wolałbym przeznaczyć na, na przykład na nowe koła. Widziałbym tutaj na przykład D T G R tysiąc sześćset, również aluminiowe, które oczywiście są szersze. Tutaj jeśli chodzi o sze-, o szerokość wewnętrzną obręczy, tutaj mamy dwadzieścia jeden, w D T jest dwadzieścia cztery. Na takich oponach szerszych na pewno fajnie by to wyglądało i również opony lepiej by się zachowywały. No ale przede wszystkim mamy tam lepszą piastę, która zazębia się dużo częściej na pewno niż ta tutaj. A jeśli ktoś z Was ma doświadczenie właśnie i jeździ już na jakichś lepszych rowerach, no to zauważy, że po prostu tutaj czegoś brakuje. Brakuje właśnie tej piaście, żeby ona się częściej zazębiała. To w niektórych sytuacjach podczas jazdy czuć. Oczywiście nie jest to coś, co powoduje, że na tym rowerze się nie da jeździć, tylko tak jak mówię, jeśli ktoś wie, że może być lepiej, no to fajnie, jak faktycznie będzie lepiej. Bo lepsze koła to tak naprawdę jedyne, czego brakuje Marinowi Headlandsowi w tej wersji, ponieważ rama, komponenty oraz to, jak się jeździ na tym modelu, jest naprawdę na najwyższym poziomie. Oczywiście z nastawieniem na wygodę.